Hej, witajcie na moim kanale. Dzisiaj będę grał 5 rundek. Dzisiaj będę wyjątkowo grał Brokiem. To zaczynamy. Idziemy po te dwie skrzynki. Bull niech weźmie tą jedną, a ja idę po tą drugą. Zostawię to Bullowi i pójdę tutaj trochę na środek. To jest Brock z Coltem. Colt ma ulta. I Bull zabity. I czwarta. Zaczekajcie chwilę. Właśnie teraz do mnie kuzyn przyjechał i będzie z nami grał w Brawl Starsa.
Cześć.
Już go zapraszam.
O, jakiś głosek mnie zaprosił, czekaj. O. Jestem, siema. O.
To gramy.
Jeszcze sobie zagrałem 4 rundki.
No. To idziemy po tą jedną skrzynkę na razie. Dobra, to pędzimy dalej po skrzynki. Idę tutaj bardziej na środek.
Okej.
Poradzi sobie tam?
Mhm. Nie mam tu żadnych typów, już rozwaliłem skrzynkę.
Dobra, tutaj ktoś idzie.
O, wow.
Piperka tutaj była.
O, tutaj jest ten Leon.
Leon? Tutaj Piperka jest na środku.
Widzę. Strzelam.
I Dynamike.
O, dobra. 24 HP. Zginie, ginie, ginie. Ale odrodził się jej członek.
Dobra, Colt zabity.
Your team. Teammate się odrodził. Dobra, ginie, ginie Leon. Oddaj na Majka.
Dobra, Dynamike'a.
Nie, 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 nie.
Zrobiłem.
Ała, ała, ała. O nie, Penny, Penny, Penny.
Dobra, idę ci pomóc.
Aj! Ginie, ginie. Dobra, pomóż, pomóż, pomóż. Tam masz Penny, tam masz Penny, tam masz Penny.
Tylko że lagi mam. Dobra.
Zabiję Leona ci.
Lagi mam.
Ja też. Dobra, uciekaj.
Chyba zabita. Tak, zabita.
O, dobra. Bierz te power cubesy.
Dobra, i mamy 13 perkibów.
I tam masz, uważaj, tam masz Jessie.
Dobra.
Aj! O, dobra, zabijesz ją.
Dobra, zabita. I tutaj jeszcze Poco.
Tam jest Poko, Poko, Poko. A tam jest chyba jeszcze ktoś.
Colt.
Nie.
Colt.
No wiem, ale to chyba nie jego teammate.
To nie jego. I to jest tej Jessie, ten Poco.
Dobra, ginie.
Dobra, Colt zabity.
No i teraz idziemy.
Wielkie starcie.
Ja mam ulta.
No nie mam jeszcze. Dobra.
O, dobra. Pyk. Dobra. O kurde, zginąłem.
Jest.
Oj! O, dobra.
I wygrane.
Winek.
Dodaj 9 pucharków.
Piąta ranga w Dynamite'u.
No to gramy trzecią rundkę.
Ja idę po tą.
Dobra. To ja idę po tą drugą. Bo jest tą, ja następną. Ustawię ją i idę dalej.
Okej. Mój Dynamite już jak miał 2, to zadaje 1800 XD.
Jest.
O kurde, ała, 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 ała.
Colt siedzi. Siedzi. Albo nie.
O kurde. Leon cię zabił XD. Nazwa.
Rico.
Nazwa ma Leon.
A Leon.
Wow, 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 wow. Uciekam, uciekam, uciekam.
Uciekasz.
Ale lagi. Oj.
To mam lagi.
Oj, oj. No nie.
Dobra, czwarte miejsce.
Jeszcze jedną rundkę sobie zagramy.
Odwiń jeden puchar.
Dobra.
Mój kuzyn żartował jeszcze dwie.
Zagram sobie może Nitą dla beki.
To ja Jessie.
No, to go.
To pędzimy.
Kurde, nie ma żadnej skrzynki koło nas.
No. To pędzimy tutaj.
O, 4 skrzynki.
Tutaj są cztery. No. Ty ich po tamte dwie, a ja po te.
5. Dobra.
Ja szybko je rozwalę.
Teraz na nie. Ja też. Jeszcze raz i dobra.
Ja jeszcze nie.
Idziemy jeszcze po jedną. O, tu, o nie, El Primo idzie. O nie, o nie. I to jeszcze Barley sobie idzie.
Nie wiem.
Wypadł.
Tu uciekaj.
Nie, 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 Barleya zabija akurat, bo ma tylko 2000 HP mu zrobi.
Dobra. Tutaj El Primo mnie atakuje.
Aj. Dobra, ginie, ginie jego też teammate.
Zabity jest.
O! Oj, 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 oj. No nie.
No.
O nie, ale pech. Ale i tak mnie dojechali.
Odejmij dwa pucharki.
Mnie też. Dobra, to sobie teraz zagram. Zagram sobie Karlem.
A ja może Barleyem. I mam do niego nową postać. To gramy.
O kurde, nie zebrałem tej skrzynki.
Dobra, to idziemy po dwie.
Czekajcie. Okej. O kurde, zginąłeś.
Tak jest mnie zabija. No.
O kurde, ja też chyba niedługo. O, no i co? O kurde, mam przerąbane.
No.
No dobra, poświęcę się. Może przez strefę jakoś. Oj! No nie. Dobra, to by było koniec.
I piąte miejsce 0 pucharków.
U mnie -2.
To tyle na tym filmiku.
Dobra.
To zostawiajcie łapki w górę, zostawcie.
Subskrypcję.
No to
Na środku będzie napis mój do kanału.
no.
No, to wszystko, nara.